Siemanko mordy, witajcie w kolejnym odcinku serii Brazylia, Rio de Janeiro. Dzisiaj znajdujemy się aktualnie na plaży Copacabana, a już za chwileczkę będziemy jechać w kierunku największej faweli w Ameryce Południowej. Fawela nazywa się Rosinia. Zapraszam do oglądania. Amigos, hola, Felipe, cómo estás? Todo bien, muy bien, muy bien. Mi cámara. El día tal, hoy. Ah, sí, sí. Eh, poznajcie Felipe, to jest najlepszy przewodnik w Rio. Kontakt dostaniecie w opisie. Kurwa. ¿Qué tal? Todo bien, todo bien. Okay. ¿Y dónde vamos? Vamos por metro, sí. Vamos el metro. Let's take the subway. Hay una buena clima hoy. Sí. Súper. You are it. Si. Por, por Rio por luck. Good luck. Good luck. Good luck. Poznajcie tutaj mojego kumpla z Chile Good także naprawdę będzie zajebisty dzień. Good teraz w kierunku metra aż Przejedziemy sobie do punktu, gdzie zaczyna się Fawela Rosinia. i Rosinia, i będziemy wskakiwać na motocykle. Yo quiero una también, una, una más. Sí, y es sí. muy buena acá porque sí. en general... ¿Y es frío? Oh, sí. Guaraná sí. está bueno? Uno, ustedes, también? Quiero una ustedes también... Sí, sí. Y una... La Tres cositas de guaraná. Oh. Gracias. Mucha gente no sabe cómo preparar esto, se come en cualquier parte. Pero bien, bien hecho así, es difícil. ¿Y ¿Cómo se llama? Cochina de gallina. Cochina de gallino. Es con pollo. Ok, esto es cochina de galinha y es kurczakiem, en smakuje dobrze. Mm, bueno. Zobaczcie jeszcze raz kontrast pomiędzy dwoma miejscami. No tutaj nie będzie widać, ale tu macie budynki w stylu no, jakby klasy średniej. Tu macie górę, a tam z tyłu pniesie obraz faweli. teraz na mototaxi. Tutaj macie wjazd Paweli. Um, co? una palabra mala de Polonia. Sí, como la puta. Buena vista. Paweł. Paweł de Polonie Chile. Chile Polska. Polska! Kurwa. Kurwa! Tak jest, dobra, dotarliśmy. Zobaczcie jaki zajebisty widok tutaj macie. Dlatego tu się przyjeżdża, dlatego się przyjeżdża na fawelę. Polecam każdemu. Teraz uwaga. No widok jest naprawdę zajebisty, a jak tak jedziemy, no to naprawdę jest tutaj wysoko. Um, jedziemy po no, pff, bardzo, bardzo mocno nachylonej drodze i powiem wam tak. No generalnie jest to interesująca dzielnica, e, ponieważ no, jest tutaj jakby dom na domu jest zbudowany. Możecie sobie zobaczyć, na przykład te budynki tutaj. Pierwsze piętro, drugie, trzecie. I tak samo nasz kumpel wytłumaczył nam, że, um, że generalnie te piętra są budowane w ten sposób, że jeżeli rodzina się powiększa, to, to robią dobudówkę na górze. Jeżeli później ta ro rodzina, która mieszkała na górze, też ma dzieci, to oni robią kolejną dobudówkę, i jakby możecie zobaczyć różnice międzypokoleniowe tych domów. Coś pięknego. Zobaczcie na, e, zobaczcie na te kable. Coś, coś niesamowitego, jeszcze tego nie widziałem. Ale podobno w Azji są lepsze konstrukcje. Roboty tu co nie miar. Schodzimy teraz w dół. Bo jesteśmy bardzo wysoko i lecimy w głąb e, Rossini A tutaj dżungla znowu drzewka, a tam też piękny widok. Jesteśmy mega wysoko, droga jest tutaj mniej więcej tak nachylona do, do dołu a tam macie widok na piękną, piękną fabelę. Piękną no... No jest to jakiś rodzaj piękna, tak? Jakiś tam, można to tak nazwać. Ale jest tutaj generalnie unikalny klimacik. Jedziemy teraz na browarkę. Jest już godzina 14, więc czas... czas wypić browara. Vamos fazer a produção. E tu vai, tu vai adelante tu vai subir a cavinha. Ok. Tu... Vamos fazer uma... vai ficar espetacular é na produção, vai adiante. Não, vamos subir. Uh -huh. Tu vai adelante vai, vai quedar muy buena la, este vídeo Okay. esse é vídeo agora. Tu, padre, tu vai adelante vai subir as escaleras, seguir o caminho, e me... para que não tenha uma adiante. Foi do Sim, por isso. Sí, por... Justamente por isso. Por isso que estou parado uh -huh. aqui, uh -huh. para que tu possa fazer o vídeo. Tu vas adelante vai subir, la... subir aí, ó, el... El o okay. caminho, a la escalera a la... segunda escadaria, só em lá uma, duas, a terceira, tu vai Tu vai subir até o final da escadaria, dobrar elas inteiras, terceiro piso, terceira uhum. escalera uma escalera, duas, até o final, até o final da escalera e vai seguindo ele caminho e subir. E aí tu vai subir a outra, a escadaria final. Não sei só tu curva essa lá, vamos Olá. E a ja, perda é esteja bem de dom. Nie wiem tak trochę go zrozumiałem. On po prostu iść do góry, ale zobaczcie, nie będę kręcił moje mordy. Zobaczcie, jak tutaj ludzie żyją. Perdon, dole! A, escalera. No to macie Widok Przezajebisty No jesteśmy na dachu Jednego z budynków W Rossini To jest restauracja Normalnie można sobie Coś zjeść Zobaczcie, a tutaj kolejny raz ten sam widok z innego punktu. To wiem, sí, buena vista. nie wiem ile tu jest kurwa domów, ale naprawdę jest pizdu. Bo musicie skumać, że to jakby nie są pojedyncze jednostki, bo one są budowane jeden na drugim. To jest naprawdę coś niesamowitego Na przypadę albo wcale, jak to mówią Treserwesa! Si? Tres spoko <laughs> Não. temos, aqui podemos querer mais, aqui podemos ter. OK. okay. Sim, sí, sentamos, OK. Temos o Sim, já, é uma boa vista. aí. Ah, banho. Sim. Não mais Temos Tu queres qual cerveja? Flávio eh, Mejor, brasileira. Cacildes. Não sei. Ah, fala de verdade. Tem Petra e brahma. A que é uma que me encanta muito, não há é hoje aqui. Pero só de tom... 600. Bra brahma é brasileiro? Traz, é traz, traz. É para nós sentirmos a favela, para tu sentir a energia, só depois barramos Se quer comer a feijoada, tem aqui. Uma comida muito boa que Sim sim. ten, ten snacks, ja, tu as provado, la feuada? tak si, tak. Si. Macie ceny na no, Faweli, także depois, elegancko. Jest trochę drogo, nie? bo pewnie tutaj jest. Uh, sił na kaipirinia. To mam en la Enlakaje, enlakaje, la mejor. Uy? Caipirinha en la calle más tarde. La, es, sí, Sí, Pero de 15 reales. Una de 15 Podemos tomar una caipirinha con la cerveza. Sí, podemos tomar una cerveza. cerveza es más refrescante ahora. Sí, sí, sí. La parte No, aquí. Se dice salud. Saúde, saúde, sim. polaco, português e espanhol. Tu primeiro, sim? Saúde, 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 sí. saúde. curva ah, okay. sí. saúde, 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 <laughs> <laughs> porque a curva serve para saúde, para... mm, uh -huh, uh -huh. saúde, sí. Wszyscy znają kurwę Dobra, piwko skończone. Zostaliśmy taki żetonik. Napitalamy na dół. Jeszcze drugie pojęcie jak tutaj ludzie sobie mieszkają. I co? Idziemy zapłacić. O, a tutaj zobaczcie. Druga restauracja. bufecik bufeci, proszę bardzo, elegancko. Zobaczcie jeszcze ciekawa rzecz. Tutaj na górze, na suficie są pomalowane różne flagi. Ameryka, Portugalia, Hiszpania, Argentyna, Brazylia, Chile. Nie ma Polski, ale, ale też jest zajebiste. A tutaj ponownie widoczek Wszędzie Jebane z aqui tem um sistema de reciclagem de plástico. Aqui? Depois viram camisa aí, como teria a venda lá arriba. São com. com. com... com de plástico. Ok. tak się segreguje śmieci E o que sacar uma cerveja sacado

Jedziemy. Took life, jak to mówią, ale dziewczyny są zajebiste Puszczę wam zaraz może jakiś. Ile Polonez spodoba się? Ja Jaka u nas, cinco.

<risa> <risa> esto acá si tú llegas acá el del día del baile que es muy fácil tú conocer una chica muy fácil sí porque ellos quieren conocer extranjeros ¿sí? muchas chicas europeas que cuando viene para acá, viene para joder con los negros de la favela Ah, sí, no sí. Claro También latinos son muy hermosos, bonitos Las negras, y... las la, la, la europeas vienen acá para conocer a la gente Sí, pobre... para nosotros hombres, las chicas, pero para sí. chicas, sí. hombres sí. Esto se pasa también y así se tuve Mira la favela increíble a una foto Sim, sí, vamos. Vale, gra grafiti. Bueno, que bueno graffiti, sim, ¿sí? sim, sí, criativo, né? Sim. Sí. Há muitos artistas na favela. Sim, há muita gente com uh -huh. muita, mm -hmm. muita talentosa em todos si, os sim. campos da atividade humana, cara. Mira, aqui Wi-Fi, Wi-Fi, Wi-Fi wi wi todo aqui. Conexão a Wi-Fi toda a favela, aí puto teu Wi-Fi. Uma certita aí Wi-Fi, ó basta curva na te cable. E aí, bebê. Ah, cá tem gente muito, muito talentosa. Olha o grafite feino. No kurwa ktoś się tu zeszczał, jebie. Nie to dole jak oni tu żyją, szoku jestem. Z zewnątrz tak to nie widzą. Nie wygląda. A, no i dziłko, to dziółko. No i ktoś się zesrał kurwa na środku. Tak się tu żyje. Ale zobaczcie sobie, bardzo dużo jest takich właśnie um, jakichś ilustracji, to znaczy jakichś dekoracji. Aki la gente w karty, to la fawele, na parte principale la gente miały na kacha ¿Sí? Y uno viene, porque es casi imposible para un cartel llegar ah, en cada sí. casa Para conocer la familia para buscar. Sí, para saber dónde está la casa Y aquí este, este la, Se este lleva la... aquí Una lista, una... ¿cómo se dice? No, esto es... Mail, este. mail Sí, este okay. pa... cuánta electricidad toma Ok Para la gente, para tu la zona que sobie rodzina odbiera, bo jest niemożliwe, żeby znaleźć tutaj jakiś dom, jakiś numer. No tutaj nie mają numer numeracji generalnie. No też się nie dziwię, no kurwa, to nie jest możliwe. No i co? Wychodzimy tutaj na zewnątrz. Y hay escuelas también en la favela, en Rocinha. Sí. Aquí hay todas las escuelas se, se escuela primaria, eh, secundaria, así. Bancos. Bancos también. A, bancario, lotería, banco. Aquí se bancaron, loterías, todo. Bancos. médico, dentistas, advogados. Es como una ciudad aquí. Sí. Es un barrio. Si sí, no, es un barrio. Simple, ah. pero es un barrio. Czyli es como ver sobre todo en la parte baja. Z no... Ale zobaczcie, niektóre niektóre do mnie takie złe. Bardzo fajne sklepiki, fajny sklepik i ładny klimacik. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Loja doses e salgados. Ciao, hopacyj, tak? Ciao, bom dia! Elektryczność. Filipe mówi, że generalnie tutaj się płaci za prąd, ale wszyscy jebią na lewo i prawo. To znaczy, no bez, bez płacenia, nie? Jakby jakieś tam obejścia montują, ja się na tym nie znam, więc wam nie powiem. A tutaj, WiFi jest kolejny raz, zobaczcie. Tudo está aqui Vocês acham que tu é uma pobreza? Não, não, não Por que? Você vai ver por que Você vai ver por que Felipe, o que é isso? Sim, aqui... Aqui vive um senhor Um senhor que era é pintado Um senhor que é, se chama o senhor João ele tem é pintado a equipe do Brasil que há ganhado os campeonatos mundiais mm. Suécia 58 60 Ramos. Chile aí está senhor João João Eu tinha que escovar a câmera, porque, infelizmente, eram pontos de narcotráfico e é uma clínica odontológica Klinika dla zęby. Musiałem schować kamerę, ponieważ były punkty sprzedaży narkotyków. Nie wyobrażacie sobie, jak kurwa tam było, jak było tam niebezpiecznie. Ludzie stali z, e, z bronią. Normalnie kurwa sprzedawali e, wszystko, wszystko. Mogliście kupić wszystko. Oferowali mi totalnie... No co sobie możecie wymarzyć? Jakieś kurwa, yy, grzyby. Nie będę mówił teraz nas tutaj, bo, bo jestem w środku faweli, w sercu. Ale no coś niewyobrażalnego. No i kurwa, mnóstwo broni. Mnóstwo broni. Yy, każdy praktycznie miał tam broń długą, broń krótką, granaty. No totalnie wszystko. A teraz cika. 1798 não, não, não. Não, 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 não se filma diretamente a la cara de ningún La cara. Sí, não sei. Eu, eu não filmo sí. a cara. Todo edificio, sí. Debe tres, no sé. Este está, então él está acá en la calle é principal que se llama como es Roma Via. Ah, ok, la calle principal. Esto las 6 de la tarde, para caminar acá, tiene que andar así, otro. permiso, permiso, millares de motos a subir, ah, gente ¿sério? que vuelve del trabajo, mucha gente. A las 6 de la tarde, mucha gente. Eh, no puedo, eh, imagen el video. tutaj też bardzo Żarcie na faweli. Si. A tutaj też bardzo ładnie. bardzo chce No. Asai, a nie, Aurea no. Żarcie na faweli. Wygląda to jak pizza. I do tego guarana, taka w, e, w kubeczku. Także pozdro. Dobra, więc próbujemy. E, dużo, dużo szynki. Sera bardzo tłuste jakieś zioła i smakuje mm, smakuje jak lasania troszeczkę no trochę taka pizza lasania no dobra czyli ten posiłek kosztował nas jakieś 15-16 real i mega dobre

No i życie, jak to życie na Faweli. I tutaj tak samo, zobaczcie. Kolejny widok, Fawela Rosynia. A tam, gdzie się odbija słońce od tego budynku, gdzie macie zielone, tu gdzieś chyba, to tam byliśmy. Więc kurwa, przeszliśmy tutaj całość w dół, cyk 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 i tam wyszliśmy z Faweli. No i dobra, dotarliśmy do plaży, mam już jakieś chyba 4 albo 5% baterii. I przed nami piękny widok na zachodzące słońce za szczytem góry. No i to by było na tyle. Idziemy troszeczkę odpocząć. Muzyczka tutaj w tle, mam nadzieję, że YouTube mi jej nie zbanuje. Idziemy trochę odpocząć. I idziemy po prostu się zresetować, nie? Dzień był mega gorący, mega e, w pełen emocji, wrażeń Takich rzeczy, co dzisiaj nie widziałem jeszcze nigdy I co? Zajebiście, mogę Wam z pewnością polecić Filipe, jest naprawdę zajebistym przewodnikiem najlepsze, najlepsze, co możecie zrobić to pogadać z nim, co może Wam zaoferować Tymczasem ja Wam pokażę plażę na tej plaży w większości bawią się ludzie z faweli Także ja idę odpoczywać Może coś jeszcze Wam wrzucę To by było na tyle tego vloga Ja sobie tutaj chilluję na plaży Z tej strony mam piękny widok na zachodzące słońce za górą Z tej strony mam piękny widok na plażę No i co? Dzięki serdeczne za oglądanie mordeczki. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i przyjeżdżajcie do Brazylii. Pozdro!